Równanie różniczkowe o zmiennych rozdzielonych. Kolejny przykład. Mamy tym razem równanie dy po dx równa się 3 cosinus x razy y kwadrat i jest jeszcze coś nowego, czyli warunek brzegowy y od pi równa się 1. Zacznijmy może od tego, że przekształcimy to równanie na takie, które bezpośrednio posłuży nam do zastosowania metody zmiennych rozdzielonych. Y, który był w postaci iloczynu, umieszczamy w mianowniku w postaci 1 nad y kwadrat. Tym sposobem to, co u góry, jest równe temu, co na dole. Teraz mnożenie na krzyż. 1 nad y kwadrat dy równa się 3 cosinus x dx. Dopisujemy całki. No i liczymy. Całka z 1 nad y kwadrat to jest minus 1 przez y plus c. A tutaj mamy całkę z 3 cosinus x, czyli 3 sinus x i dopisujemy plus c. No to teraz co? No trzeba by policzyć y. Y, no przemnożymy obie strony razy y i podzielimy przez 3 sinus x plus c. W związku z tym dostaniemy y, to się równa minus 1 przez 3 sinus x plus c. Proszę zobaczyć, mamy tutaj też pewne założenia do poczynienia. W tym miejscu podzieliliśmy przez y kwadrat, w związku z tym możemy się zastanowić, czy jest możliwe, żeby y wynosił 0, czy nie. Jeżeli funkcja byłaby stale równa 0, wówczas jej pochodna to byłoby 0, tak? Czyli pochodna z y to byłoby 0, tutaj byłoby 0, czyli to jest dobre rozwiązanie, tak? Czyli możemy tutaj dopisać lub y równa się 0. Rozwiązań jest nieskończenie wiele w zależności od c. To, co mamy tutaj w treści zadania, to jest tak zwany warunek brzegowy. To znaczy, spośród tych nieskończenie wielu rozwiązań wybieramy jedno albo kilka. W przypadku równań pierwszego rzędu jeden warunek brzegowy powoduje, że to będzie dokładnie jedno rozwiązanie. I obliczamy, dla jakiego c tego typu zależność jest prawdą. No to co? Jak za x podstawię pi, to y powinien wynosić 1. Więc za y wstawiam 1, natomiast za x Wstawiam pi, przepraszam, sinus pi plus c. Sinus pi to jest 0. W związku z tym to jest minus 1 przez c. Żeby 1 było równe minus 1 przez c, to c musi być równe minus 1. W związku z tym spośród nieskończenie wielu rozwiązań dostajemy jedno. Y równa się minus 1 przez 3 sinus x minus 1.